Lecimy na dół. O, żeż ty! Nie zauważyłem tego. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj gramy po raz kolejny w BeamNG Drive i dzisiaj po raz kolejny jesteśmy na mapie z tymi wszystkimi wyskoczniami takimi pięknymi. To jest mapa Extreme Downhill chyba, która się nazywa, czy jedna ogromna wyspa, na której mamy rozsianych wiele, wiele tak naprawdę wyskoczni, wielkich pól do zjazdów i jest to teraz chyba jedna z moich ulubionych map tak naprawdę i myślę, że na jesień będzie dużo, dużo zjazdów e, i przygotowań do skoków narciarskich w BeamNG Drive na kolejny sezon oczywiście, nie? Downhill Destruction, o tak to się nazywa w takim razie. E, To jest ta mapa e, i dzisiaj co najmniej trzy samochody przetestujemy. E, Przypomnę, jeżeli samochód dojedzie do końca, to ma to zaliczone jakby. Musi dojechać tutaj do samego końca i przetrwać po prostu, być w stanie jeszcze się ruszać, a za każdą przeszkodę, e, z której skorzysta, czyli na przykład wyskoczy sobie tutaj o po czymś takim, dostaje jeden dodatkowy punkt. Punkty możecie śmiało w komentarzach zliczać. A ja zaczynam już jazdę. Przypomnę też jeszcze, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie też subika. Lecimy do dwudziestu pięciu tysięcy na ten moment, bo dwadzieścia tysięcy udało się już przebić. Także wpadnijcie na G dwa, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem, a my lecimy, jedna przeszkoda zaliczona. Zróbmy zjazd może taki testowy, ewentualnie już możemy punkty zaliczać, dwie przeszkody zrobione, B M W M pięć na samym starcie. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Oj, tu mam wrażenie, że to, to jest miejsce, z którego nie chcesz skakać jednak. Dobra, to, to byłaby trzecia przeszkoda już zaliczona praktycznie, więc tutaj już trzy dodatkowe punkty wpadają. To jest przeszkoda numer cztery, więc cztery dodatkowe punkty, chociaż znosi... Oj, to nie jest przeszkoda, zdecydowanie. Cztery dodatkowe punkty są. Oj, a tu czuję, że jest koniec trochę dla naszego kierowcy. No ta trzecia przeszkoda zdecydowanie nie jest tą, którą powinniśmy robić, nie? Więc dokładnie, no nie udało się nam przejechać do końca, jeżeli chodzi o to B M W. Próbujmy jeszcze raz. To był testowy przejazd. Teraz robimy już taki normalny. No i dajemy dwa trzy przejazdy dla jednego pojazdu, wiadomo, żeby każdy miał szansę. Także tutaj jeden punkcik wpada. Drugi punkcik wpada. No i teraz musimy się zasta- zastanowić, która przeszkoda powinna iść jako trzecia. No na pewno nie ta. Ta przeszkoda nas rozwala całkowicie. Ta tylko chyba jak mamy zawieszenie takie mocne do skakania. Jakimś może... Mm, to jest jakaś przeszkoda w sumie? To chyba też była przeszkoda, nie? Powinniśmy może to jako punkcik liczyć. Dobra, tu na pewno lecimy po trzeci punkt. Tak na spokojnie przejeżdżamy, żeby zrobić te punkty.
Dobra, trzy punkty, cztery punkty za branie udziału w przeszkodzie. Teraz, oj kurczę, piąty punkt za tę przeszkodę, ale ta przeszkoda... Ej, patrzcie na to, ta przeszkoda okazała się być najtrudniejszą na ten moment. Oj, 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 i do końca, przejechana. Piąty punkt za tę przeszkodę wchodzi. O kurcze, pieczone. A można z jednej na drugą przejechać, dobra. Okej, piąty punkt za przeszkodę wleciał. A my próbujemy już dojechać do mety tak naprawdę. No jeżeli to przejedzie B M W, to już ma metę praktycznie. I pięć dodatkowych punktów za przeszkody, nie? Także proszę bardzo, no już musi siłą rozpędu nawet musi wpaść tutaj. Dobra, mamy to. Pięć dodatkowych punktów dla B M W za branie udziału w tylu przeszkodach, aczkolwiek to był taki spokojny zjazd. Jeżeli ktoś szybko przejedzie i przejedzie też te przeszkody, to dostanie za szybki przejazd dodatkowe dwa punkty, żeby się opłacało. Ewentualnie więcej za szybki przejazd. Trzy punkty dodatkowe, co wy na to? Żeby wiecie, żeby ten przejazd był faktycznie dynamiczny. Spróbujmy zrobić taki przejazd B M W. Że nie zwalniamy cały czas, bo tutaj widzieliście, jechaliśmy mega zachowawczo, więc mega wolno też przy okazji. Mamy już e, dwa punkty dodatkowe. Dobra, dodatkowe trzy punkty, no nie zdążymy na lewy przejechać. Dobra, i jak to przejedziemy teraz? O kurczę, ale lądowanie na, nie na plecach, nie na plecach lądowanko, musi być na kołach lądowanie zrobione. O, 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 i teraz jakby się przerzucił. Kurczę, brakowało tego, żeby został na kołach, żeby mu zaliczyć e, szybki przejazd. Bo naprawdę miałby dobry przejazd. Ej, bez kitu, to jakoś trzy punkty. Trzy punkty dodatkowe za szybki przejazd. Żeby się opłacało bardziej niż zdobycie właśnie pięciu punktów na wolno. Bo tutaj na początek i tak nie jest jakoś giga szybko, więc te dwa punkty to jest, myślę, podstawa dla wszystkich do zrobienia. Okej, i let's go. Jedziemy. Szybki przejazd. O kurcze, pieczone. Oj, to nie tak powinno wyglądać, ale trzeci punkt jest. Dobra, trzy punkty dodatkowe. Oj, nie, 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 zjazd. Trzy punkty dodatkowe są. O, jest dodatkowy czwarty punkt. Dał radę zjechać. W teorii. Dobra, oj, tutaj nie, to, to na pewno nie jest na punkt. Cztery punkty dodatkowe weszły. Aj, i niestety zatrzymał się. Jak się zatrzymasz, to już nie ma za szybkość zjazdu punktów dodatkowych. Niestety. Dobra, ten samochód idzie w odstawkę. Ile on zrobił w takim razie? Pięć dodatkowych punktów, nie? Ten pierwszy, taki najspokojniejszy przejazd możemy mu chyba najbardziej zaliczyć. Usuwamy obecny, lecimy teraz z tym pojazdem. Zobaczymy, jak sobie ten poradzi.
Civetta bolid w wersji e, rajdowej jakiejś, e, pod asfalcik zrobionej. Ale strzela z wydechów. W ogóle co daje strzelanie z wydechów oprócz strzelenia z wydechu? To coś dodaje? Plus dziesięć do prędkości? O Jezu, ale on źle skacze. Oj, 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 on ma problemy z pierwszymi dwoma przeszkodami. Co jest? Dobra, dwa punkty są. Tutaj w teorii to można byłoby robić na trzeci punkt, ale to trzeba w wersji na spokojnie, a ja jadę w wersji na szybko teraz. Dobra, wersja na szybko. Trzy dodatkowe punkty już są. Oj, oj, nie. Nie tak to miało wyglądać. O nie, to nie był dobry zjazd. To nie był dobry zjazd, proszę państwa. Dobra, to był e, przedskoczek, że tak powiem. Sobie wyskoczył. Teraz robimy wersję na wolniutko, byle punkty nabić jakieś. Dobra, wolniusio, tago. Jeden punkt, dobra, jest. Dwa punkty są. To myślę, że na wo- wolno to powinni wszyscy robić po te pięć punktów, nie? E, tylko no zobaczymy, jak to wyjdzie z tym pojazdem w wersji na wolno. Tutaj był mój trzeci punkt do zdobycia, więc tutaj o, proszę bardzo, trzeci punkt, cyk. Zdobyty. Chociaż nie wiem, ja, ja nie pamiętam, czy na B M W to zaliczyłem już jako trzeci punkt, bo tu przecież jest czwarty, tam piąty, a B M W przejechało jeszcze na szósty, na piąty punkt inną przeszkodę. Więc w teorii tu już by miał pięć punktów i wystarczyłoby zjechać tutaj na punkt numer sześć. Co właśnie robi ten zawodnik. Patrzcie na to, cyk. I jedzie na drugą przeszkodę. Szósty punkt, co? Siedem punktów i przejazd. No ale to jest bardzo wolny, no nie wiem, nie wiem, czy ja chcę aż tak punktować ich za te wolne przejazdy, nie? Bo taki wolny przejazd to myślę, że może każdy praktycznie zrobić. Ty, on się zagrzebie w pas, w piasku i nie dostanie tych punktów. Jest jeszcze taka możliwość. Oj, kurczę, dobra, tego się nikt nie spodziewał. On się w piasku zagrzebie zaraz. Dobra, tyłem wyjedzie, myślicie? Myślicie, że da radę wyjechać jeszcze z tego? Grajdołka? O kurczę, dobra, tego się nie spodziewałem, że chłop pozalicza wszystkie punkty w okolicy. A teraz będzie miał problem z wyjechaniem z piasku. Dobra, jak do dziury wjedzie, to będzie łatwiej mu. Myślę, że jak uda mu się ześlizgnąć do dziury. Dajmy mu chwilę, niech popróbuje jeszcze.
Dobra, okej, okej. Dobra, tu się już uruchomił. Oj, ale zaraz pójdzie, pójdzie ten samochód chyba z dymem. Dobra, i teraz w drugą stronę. Tylko on musi skręcić. On nie jest w stanie wykręcić tutaj trochę, powiem wam. Wykręć, wykręć, wykręć. Okej, dobrze, dobrze wykręciłeś, super to zrobiłeś. I teraz. Wyjechał, Boże! Wyjechał, dał radę. Ale to jest na wolniutko, kurczę, ja nie wiem, no siedem punktów na wolniutko niby. O, holy, może na szybko jednak bez kitu dodatkowych pięć punktów, żeby się opłacało, no nie wiem. Albo na wolno to nie znaczy, że z takim mocnym zatrzymywaniem, tylko tak, żeby leciutko przystopowywać. Hmm, trudno powiedzieć. Ewentualnie za ten taki mały punkcik nie dawać punktu, nie? Musicie widzowie w komentarzach napisać, jakbyście to widzieli, bo czuję, że ta metoda na wolnego to będzie za łatwa, no bo każdy będzie jechał dwanaście na godzinę i na przykład dzięki temu to coś robił za jeden punkt. A nie o to chyba też chodzi, nie? Yy, dobra, robimy szybszy zjazd teraz. O, i tego nie zaliczył niestety. A miał być szybszy zjazd robiony. Okej, ale tu można byłoby mu punkcik zaliczyć. O nie, i znowu to się w piasku skończy. I znowu w tym piasku. Najgorzej. Dobra, tylko kolega musi w drugą stronę jechać jak coś. Dobrze, dobrze. No tylko się zatrzymał, no a przejazd na szybko oznacza nie zatrzymywanie się tutaj. Więc, a miałby cztery punkty plus ten bonus za szybki przejazd dodatkowy. Bo koniec końców udało mu się dojechać, nie? Dobra, dajmy mu jeszcze jedną szansę na szybki przejazd. Niech ma, niech ma jeszcze jedną szansę. Szybki przejazd by Civetta Bolid w wersji asfaltowej. Dobra, cyk, stóweczka. Dobra, jeden punkt jest. Drugi punkt jest zrobiony. I let's go. Lecimy na dół. O, żeż ty! Nie zauważyłem tego. O, żeż ty, trzy punkty by miał z tego. Użył tej przeszkody koniec końców.
O, tu praktycznie przejechałby to, więc miałby cztery. Jeszcze istnieje szansa na szybki przejazd. Ale on się zatrzyma, o, wyleci teraz, no. Jeszcze, wiecie, szansa istniała, ale... No, jeszcze jeden, jeszcze jedną próbę mu dajmy. Bo to przypadkowo wyleciałem. Przypadkowo całkowicie sobie wyleciałem tam. Tutaj te dwa punkty to musi każdy zrobić, jeżeli chce myśleć w ogóle o czymkolwiek, nie? Te dwa punkty to jest must have dla każdego pojazdu. Ale poleciał ostro, wiecie, prędkość była zachowana tak naprawdę maksymalna, bo leciałem cały czas na strzałce chyba naciśniętej, także... Dobra. Troszeczkę minimalnie przyhamowaliśmy. Oj nie, ale tu byśmy mieli już cztery punkty w tym miejscu. Nie, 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 tylko nie do zera, tylko nie do zera, tylko nie do zera. Nie jest zero, nie jest zero, widzowie. Szybki przejazd, cały czas szybki przejazd. Nie było zero na liczniku. To się liczy, nie było zero na liczniku. O nie, tutaj! Nie, jest zero na liczniku. Ja pierdzielę, na sam koniec, a mógł to być szybki przejazd do końca zrobiony. Już było giga blisko, tam się jeszcze udało zachować, żeby nie było zero na liczniku. Ja pierdzielę, ej, to było blisko, to było blisko mega. Dobra, polska policja, proszę państwa, ostatni pojazd na dzisiaj. To znaczy, może nie ostatni, zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie. Ale polska policja postara się pobić jakiś rekordzik na pewno. Polska poli- P O V, polska policja widzi, jak chłop odpala a, blanciocha. Polska policja, kiedy widzi po poważne przestępstwo. Eee, przyjecha- przyjeżdżaliśmy obok akuratnie, sorry, mamy inne wyzwanie. Dobra, ee, let's go. Okej, trzy punkty, ale to na szybko jest próba, tak? Jak rozumiem. Dobra, to jest próba ogarnięcia tego, jak bardzo ten samochód się nie nadaje na ten rajd. <laughs> No kurczę, pieczone, bez kitu. O, polska policja, kiedy udaje, że nie widzi przestępcy. O kurczę, wiecie, nic nie widzę. Dobra, okej, to była próbny, to był próbny przejazd. Ja teraz zrobię przejazd e, taki spokojniejszy, punktowy, że tak powiem. Zróbmy przejazd, taki techniczny, o. To wiecie, żeby nie nazywać tego źle jakimś punktowym przejazdem. Nazwijmy to przejazdem technicznym po prostu, nie? Kiedy pokazujemy technikę e, przejazdu, prawidłowego przejazdu toru do downhillu. Więc e, pokazujemy to tutaj, o. Tutaj Kazuyoshi Funaki, proszę bardzo, trzeci punkt. E, to był taki słynny kierowca rajdowy Kazuyoshi Funaki. On pokazywał też e, technikę jazdy po, po tym torze. Także cyk, tutaj mamy piąty punkt wtedy do zdobycia. Oj, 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 oj!
Oj, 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 dobra, dobra, dobra. Jakby dał radę jechać jeszcze. Miałby nawet sześć punktów wtedy. Oj, ale to jest taka sytuacja, w której ja nie wiem, w którą stronę nawet dałby radę przejechać. W drugą, okej. A dasz radę się cofnąć i przejechać jeszcze przez piaski, czy nie bardzo, koleżko? A jakbym cię zdjął stąd, tak yy, przy pomocy magicznej siły. No tylko, że ja go nie jestem w stanie aż tak zdjąć stąd. Dobra, jestem w stanie. Żartowałem jednak. Dałby radę jechać, czy nie? W teorii dałby radę. Chciałbym zobaczyć, czy dałby radę przejechać przez piasek jeszcze. Przy zdobyciu sześciu punktów w brawurowej jeździe tak naprawdę. Pod koniec. Czy by się zagrzebał w tym piasku? Chłopie, on lepiej przejeżdża ten piasek, jak jest cały rozwalony, niż ta Civetta bolid zafajdana. Ej, bez kitu. No ale nie, no użyliśmy tutaj mocy boskiej i pomocy hogatowskiej, także e, niestety nie mogę tego zaliczyć, rajdu dla policyjnego samochodu. Jeszcze raz, spokojny przejazd, nie każdy musi robić siedem punktów na spokojnym przejeździe, pięć punktów jest wystarczająco. Także nie musisz wjeżdżać do tego dziurska, przynajmniej do tego po lewej stronie. Na spokojnie, cyk, pryk i lecimy. Dwa punkty już zdobyte, lecimy po punkt numer trzy. Oho, po trzeci punkcik poproszę. Tutaj o, trochę wolniej. To byłby wtedy trzeci punkt, jeżeli idziemy nomenklaturą, że tu zdobywamy ten trzeci punkt. Of course. Let's go. Yy, czwarty punkcik w tym miejscu do zdobycia. Piąty punkcik w tym miejscu do zdobycia. Wysrane na to po lewej stronie mamy, bo tu jest ta dziura, która nam robi problem. I tutaj, o, możemy tędy sobie przejechać. O, o, tu jest dziursko jeszcze na koniec tego przejazdu. W sumie nie zauważyłem tego. To byłoby sześć punktów. I teraz przejechać przez piasek jeszcze. I będzie wtedy punktów sześć dodatkowych, nie? I przejazd zaliczony. Czyli nie będzie tak słaby jak pierwszy pojazd, który zaliczył tylko pięć dodatkowych punktów. Ale też nie wiedzieliśmy jeszcze o istnieniu wszystkich, nie? Czy... Chociaż nie, bo on próbował, mi się wydaje, no. Także polska policja miałaby tutaj sześć dodatkowych punktów na tym przejeździe. To nie jest tak źle. To jest tak naprawdę jeden punkt poniżej całego rekordu przejazdu. No bo ja wątpię, żeby ktokolwiek zrobił, ja nie wiem, jakim samochodem trzeba byłoby jechać, żeby zrobić, kurczę, tutaj te dwa przejazdy, takie dwa punktowe. Ewentualnie mówię, jakim, jakimś buggy samochodem.
O, to żeby zrobić na przykład. Ja nie wiem, kto dałby radę to zrobić. Chociaż... To, później tutaj wylatujecie, a nie, on nie wyleciał po tym jak coś. O, ale robi przejazd tędy boczkiem. Świetnie, świetnie. Super ci idzie. Jeszcze wersja na szybko w sumie jest do przetestowania. To była wersja testowa tylko ogólnie. Ej, to dalej jedzie, w ogóle to jest niesamowite. Że to dalej jeździ jakoś w miarę normalnie. To zdobywa piąty punkt, by the way, w tym momencie. No, szóstego nie zdobędzie niestety, nie przejedzie tego całego. Ale pięć punktów w taki sposób, rozwalając tę jedną przeszkodę dał radę. Dobra, zjazd na szybko jeszcze robimy policyjką, let's go. Zjazd na szybko. Trzeba zaliczyć zjazd, albo ej, jeszcze inaczej można zrobić zjazd na szybko. Zjazd na szybko, omijając wszystkie przeszkody i pozostając sprawnym pojazdem. To też e, można byłoby osobną kategorię tutaj zrobić wtedy. Dobra, zjazd na szybko, omijając przeszkodę, dobra. Zjazd na szybko robię. O, żeż ty! O, żeż ty! To jednak za szybki zjazd. Ej, dobra. To jest jedyny pojazd dzisiaj, który zasłużyłby na punkty za zjazd na szybko. Tylko musiałby... O nie. Tylko musiałby dojechać jeszcze. Musisz dojechać, chłopie. I dostajesz jako jedyny dzisiaj zjazd na szybko, badge. Badge'a dostaniesz za zjazd na szybko, tylko dojedź. Nie zatrzymaj się. Mamy to! Pierwszy pojazd dzisiaj, któremu udało się zjechać na szybko z tej górki. Jakkolwiek by to nie brzmiało, patrząc na ostatni zjazd. Jako jedyny zjechał tę górkę na szybko. Trzeba docenić polską policję. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się. Do zobaczenia, elo i cześć. Hej!